Major Mieczysław Słowikowski był asem polskiego wywiadu, który walnie przyczynił się do sukcesu desantu aliantów w Afryce. Teraz w Maroku powstaje wielki mural upamiętniający naszego bohatera. Więcej na ten temat już niebawem. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam na informacje Polonii dwadzieścia cztery. A oto co jeszcze w programie. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi w polskiej dyplomacji.
Temat Ukrainy musi być najważniejszą kwestią poruszaną w ramach O B W E.
Polskie ślady w Argentynie.
Niektórzy przyjechali nie mając rzeczywiście żadnego majątku, jak dużo następnie zwrócili tej Argentynie.
Pomoc od serca dla rodaków z Litwy.
To są tereny przygraniczne, biedne, nie mają pracy, nie mają środków.
Ale zaczynamy od informacji z Ukrainy. To prawdopodobnie największy atak rakietowy na ten kraj od początku wojny. Rosjanie mogli wystrzelić nawet sto dwadzieścia pocisków manewrujących. Odgłosy wybuchów słychać było między innymi w Kijowie, Odessie i we Lwowie. O szczegółach Dariusz Begiej.
Są zniszczenia i co najmniej jedna ofiara, ale ukraińskiej obronie przeciwlotniczej udało się strącić większość rakiet wystrzelonych z bombowców i okrętów na Morzu Czarnym.
Jeśli chodzi o konsekwencje tego uderzenia, uważamy, że pomimo liczby rakiet infrastruktura krytyczna miasta Kijowa nie ucierpiała.
Ataki pozbawiły prądu dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Lwowa. Są problemy z wodą. Stanęła komunikacja miejska.
Niektórzy ludzie się boją, inni nie. Musimy się trzymać, to jest wojna, musimy przetrwać i wygrać.
Szczątki jednej z rakiet wystrzelonych przez obronę przeciwpowietrzną Ukrainy miały zdaniem władz w Mińsku spaść na terytorium Białorusi w obwodzie brzeskim.
To rzekomo przeciwlotniczy pocisk kierowany S trzysta Sił Zbrojnych Ukrainy.
Eksperci przestrzegają przed prowokacją mającą na celu wciągnięcie Białorusi w wojnę. Dariusz Begiej, Polonia dwadzieścia cztery.
Wojna na Ukrainie, przewodnictwo w O B W E, dyplomatyczna ofensywa Polski na rzecz wsparcia Kijowa i wiele innych cennych inicjatyw zwiększających nasze bezpieczeństwo i naszą rolę na arenie międzynarodowej. To był trudny rok dla polskiej dyplomacji i dla całej Europy.
W dniu wybuchu wojny na Ukrainie najważniejszą misją M S Z stało się bezpieczne sprowadzenie do Polski rodaków z terenów objętych rosyjską agresją.
Każdy, kto mógł, kto chciał, to po prostu wyjechał dzięki wsparciu państwa polskiego, jest w tej chwili w Polsce i może tutaj cieszyć się bezpieczeństwem.
Polska, która przewodniczyła w tym roku Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, od samego początku wspierała Ukrainę.
Temat Ukrainy musi być najważniejszą kwestią poruszaną w ramach O B W E aż do zakończenia tej przerażającej wojny. To nie podlega żadnej dyskusji.
Mimo wojny polskie M S Z stało też na straży podnoszenia jakości pracy w szkołach i domach polskich czy innych instytucjach polonijnych poza granicami naszego kraju. Tylko w tym roku niezbędne środki trafiły do kilkudziesięciu takich miejsc na świecie. Wszystko w ramach rządowego programu wsparcia polonijnej infrastruktury.
W niektórych miejscach po prostu trzeba wybudować budynek od nowa albo poddać go gruntownemu, generalnemu remontowi.
W ciągu ostatnich dwóch lat na wsparcie polonijnej infrastruktury M S Z przekazało ponad osiemdziesiąt siedem milionów złotych.
Więcej na ten temat w rozmowie Polonii dwadzieścia cztery naszym gościem będzie profesor Piotr Wawrzyk, wiceminister spraw zagranicznych. Dziś pożegnaliśmy wybitnego muzealnika i historyka wojskowości profesora Zbigniewa Wawra. Uroczystości pogrzebowe odbyły się w Katedrze Polowej Wojska Polskiego w Warszawie.
Nie do przecenienia są zasługi zmarłego zarówno dla piśmiennictwa z zakresu historii militarnej dotyczącej drugiej wojny światowej, jak i dla polskiego muzealnictwa właśnie.
Profesor Zbigniew Wawer specjalizował się w historii polskich sił zbrojnych na Zachodzie w okresie drugiej wojny światowej. Był wybitnym znawcą umundurowania i znaków polskich jednostek. Sprawował funkcję dyrektora Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, a także dyrektora Muzeum Łazienki Królewskie. Pośmiertnie został odznaczony Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. I jeszcze jedna smutna informacja, z pewnością nie tylko dla fanów piłki nożnej. Dziś wieczorem dotarła do nas wiadomość o śmierci legendarnego brazylijskiego piłkarza Pele. Król futbolu, trzykrotny mistrz świata, zmarł po długiej chorobie, miał osiemdziesiąt dwa lata. Po pierwszej wojnie światowej Argentyna była drugim po Kanadzie krajem, do którego emigrowali Polacy. Dziś nasza diaspora w tym kraju liczy sto dwadzieścia tysięcy rodaków. Ambasada R P w Buenos Aires od początku swojego istnienia dokumentuje życie argentyńskiej Polonii.
Pierwsi Polacy dotarli do Argentyny po wojnach napoleońskich. Była to nieliczna grupa osadników. Pod koniec dziewiętnastego wieku za ocean przybyli emigranci zarobkowi z ziem polskich. Osiedlili się głównie w prowincji Misiones, gdzie założyli osadę Apostoles.
Niektórzy przyjecha- przyjechali nie mając rzeczywiście żadnego majątku. Jak dużo następnie zwrócili tej Argentynie, jak dobrze pracowali, jakimi byli porządnymi obywatelami Argentyny, ale jednocześnie nie zapominając o swojej ojczyźnie, o Polsce.
Ostatnia fala migrantów z Polski przybyła do Argentyny pod koniec drugiej wojny światowej. Byli to głównie żołnierze wraz z rodzinami. To im został poświęcony film dokumentalny Héroes Cotidianos, wspomnienie o nowym życiu.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku miałam osiem dziewięć lat. Masz uczucie ciągłej niepewności, strachu i nie tylko, ale nie rozumiesz dobrze, co tak naprawdę się dzieje.
Pamiątki po naszych rodakach kolekcjonuje Biblioteka imienia Ignacego Domejki. Instytucja powstała w Buenos Aires w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Placówka zaprasza rodaków do udostępniania zdjęć, dokumentów i rodzinnych artefaktów, które pozwolą utrwalić historię polskich migrantów.
Jeśli jesteś potomkiem polskich migrantów, podziel się z nami swoimi skarbami, zdjęciami lub kserokopiami za pośrednictwem strony internetowej lub mediów społecznościowych.
Zabrałem wszystkie dokumenty mojego ojca i matki. Rozumiem, że to będzie służyć nie tylko społeczności polskiej, ale i całej historii naszego osadnictwa tu.
Wkład Polaków w budowę państwa argentyńskiego został doceniony przez Senat w Buenos Aires, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ustanowił ósmego czerwca Dniem Osadnika Polskiego. Stanisław Apriłaszwili, Polonia dwadzieścia cztery.
Krakowskie Muzeum K L Plaszow zwraca się z prośbą do ocalałych i ich rodzin o to, aby przekazywać pamiątki związane z niemieckim obozem koncentracyjnym i pracy w Płaszowie. Wszystko to z uwagi na budowę nowej ekspozycji i powstającą siedzibę muzeum.
W tym szarym domu w czasie okupacji mieściło się biuro zarządu K L Plaszow i gabinet komendanta, kata obozu Amona Götha. Niebawem budynek stanie się częścią nowego muzeum.
W tych piwnicach zachowały się napisy, które zostały tam umieszczone nie jak spodziewalibyśmy się przez więźniów obozu, ale przez czerwonoarmistów, którzy z kolei ten teren w okresie powojennym przez blisko rok zajmowali.
W nowej placówce znajdzie się między innymi mediateka z materiałami archiwalnymi. Jednak muzeum najbardziej zależy na relacjach i pamiątkach po więźniach. Stąd apel o pomoc i współudział w tworzeniu miejsca pamięci.
Chcemy przede wszystkim pracować z cytatami i z wspomnieniami i relacjami więźniów, tak aby tej opowieści nadać nieco bardziej osobisty wymiar.
Wystawa ukazująca historię obozu znajdzie się również w nowym budynku, memoriale. Budowa muzeum ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
W czasie drugiej wojny światowej prowadził świetnie prosperujące fabryki w Algierii i Maroku. Jego prawdziwym celem nie był jednak biznes. Major Mieczysław Słowikowski stworzył siatkę wywiadowczą, która znacznie ułatwiła desant wojsk alianckich w Afryce. Mural upamiętniający asa polskiego wywiadu powstaje w Maroku.
Siedemnastometrowa postać szefa polskiego wywiadu w Afryce Północnej, majora Mieczysława Słowikowskiego, a w tle sułtan Mohammed piąty, prezydent Roosevelt oraz premier Churchill. Mural przedstawia trzy fazy operacji Torch, która była pierwszym etapem na drodze do zwycięstwa aliantów w drugiej wojnie światowej.
Mamy prawdziwych bohaterów, bohaterów, którzy faktycznie dostarczali niezwykle ważnych informacji dla aliantów, informacji, które przyczyniały się do zwycięstw i które ostatecznie doprowadziły do klęski Niemiec w czasie drugiej wojny światowej.
Autorką projektu jest mieszkająca w Fezie polska artystka Ewa Potocka. Mural powstaje w Kenitrze z inicjatywy ambasadora R P w Maroku Krzysztofa Karwowskiego. Malowidło będzie zdobić trzydziestopięciometrowy budynek kilka kilometrów od jednego z miejsc, w którym lądowali alianci.
Jak wielką wartość ma polskość? Na to pytanie odpowiadali uczestnicy konkursu literackiego Kocham Polskę. Zwieńczył on tegoroczny Kongres Młodzieży Polonijnej.
Jak wygląda polskość na emigracji i dlaczego warto ją krzewić? Z pytaniem zmierzyło się dwudziestu młodych Polaków rozsianych po całym świecie.
Polskość ma sens, <laughs> to sto procent. Napisałam o historii, o prawdziwej historii mojej prababci i babci, jak to było w trakcie wojny.
Jury wybrało pięć najlepszych listów.
To było dla mnie bardzo poruszające i niezwykła przygoda, przygoda polskości. Zobaczenie ludzi, którzy piszą z dalekich stron i ze wschodu, i z zachodu i wydobywają niezwykłe i piękne rzeczy.
Celem inicjatywy wspieranej przez Kancelarię Premiera Rady Ministrów i M S Z jest kształtowanie patriotycznych postaw.
Żeby to środowisko polskie było na tyle silne, dobrze zorganizowane i sprawne.
Kongres Młodzieży Polonijnej zorganizowano już po raz szósty.
Choć święta Bożego Narodzenia za nami, pomoc płynąca z Polski na wschód nie ustaje. O naszych rodakach na Litwie pamiętają między innymi mieszkańcy Podlasia, którzy wysłali im właśnie dary niezbędne do przetrwania zimy.
Pamięć o Polakach na Kresach wciąż jest żywa. Szczególnie teraz, w okresie zimowym, każda pomoc przyda się tym, którzy zmagają się z ubóstwem.
Musimy pamiętać, że oni nigdy z Polski nie wyjechali. Oni zostali po prostu w wyniku zmiany granic, ale się czują Polakami i chcą tą Polską, Polską żyć i, i, i Polska niech o nich pamięta.
Dlatego wsparcie płynie szerokim strumieniem. W zbiórkę włączyli się między innymi harcerze.
To są tereny przygraniczne, biedne, nie mają pracy, nie mają środków, a poza tym no, winniśmy my jako Polacy pamiętać o nich. Oni czekają na nas.
Do akcji włączył się także zespół szkół w Księżynie.
Pościel, poduszki, Ciepłe. Mamy dla nich przygotowane łóżka.
Dzięki pomocy szkoły już wcześniej udało się sfinansować budowę studni i dostęp do bieżącej wody dla polskiej rodziny na Litwie.
A teraz przenosimy się do Niemiec. Po dwóch latach przerwy spowodowanej pandemią w Hanowerze ponownie zorganizowano polonijny festiwal kultury Dźwięki, które łączą. O szczegółach opowie Konrad Reluga.
Festiwal skupia młodzieżowe zespoły polonijne oraz laureatów niemieckich i polskich konkursów wokalnych.
Bardzo występ mi się podobał, wszystko profesjonalnie zrobione.
Wydarzenie łączy całe pokolenia Polaków, zarówno osoby, które w różnych momentach życia zdecydowały się na wyjazd, jak i te, które urodziły się już w Niemczech.
Młode talenty są po prostu niesamowite. Właśnie piosenki, niektóre piosenki, które śpiewały, znam z moich młodych lat jeszcze.
Tutaj reprezentują się wszystkie organizacje polonijne, które działają i chcą działać. Przy tym poznają nas Niemcy, jak i Polonia, nowa napływowa Polonia, która chce się zintegrować.
A że integracji sprzyja muzyka, to impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem naszych rodaków.
Są cichymi ofiarami wojny na Ukrainie. Giną ich tysiące, a te, których uciekający właściciele nie mogli zabrać ze sobą, są głodne, zdezorientowane i przerażone. Zwierzęta czekają na pomoc dobrych ludzi i ta pomoc dociera także do nich.
Przed wojną pani Ołena prowadziła z mężem schronisko dla pięćdziesięciu psów. Gdy sąsiedzi się ewakuowali, wzięła pod opiekę także ich zwierzęta.
Tu, na tym ognisku, gotujemy psom owsiankę i nawet jak był ostrzał, to gotowaliśmy ją też dla siebie.
Uratowała aż sto pięćdziesiąt psów. jedenaście zginęło, gdy rosyjskie rakiety uderzyły w budynki schroniska.
Codziennie przed snem przypominam sobie imiona psów, które spłonęły żywcem w pożarze. Nigdy ich nie zapomnę.
Część zwierząt odebrali już powracający na Ukrainę właściciele. Pozostałe nadal czekają. W ich wykarmieniu pomagają dobrzy ludzie. Pani Ołena zbiera pieniądze na odbudowę schroniska dla Julii, Łady, Sniżoka, dla swoich wiernych przyjaciół.
A teraz rumuńskie Karpaty, gdzie polska młodzież z Nowego Sołońca w szkole imienia Henryka Sienkiewicza opowiada o starych polskich zwyczajach bożonarodzeniowych. W Sołońcu wśród około ośmiuset mieszkańców zdecydowaną większością są Polacy. Ich przodkowie zasiedlili Bukowinę w dziewiętnastym wieku.
Pani Maria Ostrowska, nauczycielka języka polskiego, po studiach w Polsce wróciła w swoje rodzinne strony, bo nie wyobraża sobie życia poza rumuńską Bukowiną, małą Polską.
Byłoby bardzo przykro, jakby
Zasiądzieli za, zasiedliśmy za stołem z telefonem w ręku, a, a nie wiedzieliśmy, co świętujemy i co robimy.
Nauczycielka zachęca swoich uczniów, by jak najwięcej wypytywali rodziców i dziadków o polskie zwyczaje świąteczne.
Dzisiaj jest taka lekcja o e, zwyczajach i tradycjach e, e, polskich e, no, na święta, na Boże Narodzenie i na e, Nowy Rok.
Uczniów ze szkoły w Nowym Sołońcu nie trzeba namawiać do pielęgnowania polskich tradycji.
Idziemy po kolędzie po Sołońcu, kaj się idzie. Idziemy do księdza, do ujka Gerwaza i potem do pani Ani.
Chłopcy w Wigilię chodzą rano po palażniczkach, chodzą do dziewczyn, do rodziny. No, winszują, winszują wszystko dobrze na ten nowy rok, szczęście.
W Nowym Sołońcu zachował się także zwyczaj oblewania rodziny i znajomych wodami zapachowymi z okazji Nowego Roku. Młodzi Polacy z Rumunii mogą kontynuować naukę w liceach z ojczystym językiem. W Rumunii mieszka kilka tysięcy Polaków.
To unikatowy obiekt w skali świata. Mowa o sztolni Czarnego Pstrąga w Tarnowskich Górach. Pierwsi turyści testowali tam floating, czyli wyjątkowy podziemny spływ w ciszy i częściowo w ciemności.
Floating w sztolni Czarnego Pstrąga sprawia, że stres odpływa w siną dal.
Odpłynąłem daleko w szerokie jakieś pokłady mantry.
Niesamowita była cisza, która się okazała wcale nie taką ciszą, tylko grą, taką muzyką.
Tę muzykę na odcinku sześciusetmetrowej trasy relaksacyjnego spływu komponuje natura. Takiej atrakcyjnej sztolni nie ma nigdzie na świecie.
Nie spotkałem się, żeby tego typu atrakcja, o której mówimy tutaj o floatingu, mogłaby zaistnieć w obiekcie UNESCO.
Zabytkowa kopalnia srebra w Tarnowskich Górach i sztolnia Czarnego Pstrąga zostały wpisane na światową listę UNESCO pięć lat temu.
Ta sztolnia odprowadza wody z tej kopalni zabytkowej. Powiem w sekrecie, że gdyby nie ta sztolnia, która jest trzynastą sztolnią wydrożoną w Tarnowskich Górach, zwiedzanie tej zabytkowej kopalni nie byłoby dziś możliwe.
Patrycja Cieślak, Polonia dwadzieścia cztery.
I jeszcze o sukcesie polskich skoczków w konkursie czterech skoczni w Oberstdorfie. Dwóch Polaków stanęło na podium. Piotr Żyła zajął drugie miejsce, a trzecie lider klasyfikacji Pucharu Świata Dawid Kubacki. I wracamy do podsumowania dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w polskiej polityce zagranicznej. Jest z nami wiceszef resortu dyplomacji, profesor Piotr Wawrzyk. Witam pana bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie profesorze, mijający rok z powodu wojny na Ukrainie bez wątpienia był jednym z najtrudniejszych w naszej najnowszej historii. Jak wielkie wyzwania postawił on przed resortem dyplomacji i w jakim stopniu udało się je zrealizować?
To był rzeczywiście rok, jakiego nie było w, dla polskiej dyplomacji.
Z tego względu, że my mamy wojnę zaraz za naszą granicą dosłownie, więc polska dyplomacja w zasadzie od końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku skupiona była na tym, żeby zmobilizować przywódców innych krajów, naszych partnerów Sojuszu Północnoatlantyckiego z Unii Europejskiej, do bycia gotowym na ten najgorszy scenariusz. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, dostaliśmy w listopadzie ubiegłego roku bodajże informację od strony amerykańskiej, no właśnie, że tego rodzaju wydarzenia mogą mieć miejsce. W efekcie pan premier Morawiecki rozpoczął tour taki, nazwijmy to, po stolicach przede wszystkim europejskich, aby zmobilizować sojuszników do bycia gotowym na ten scenariusz. Oczywiście M S Z również to czynił, pan minister Rau, moi koledzy również przeprowadziliśmy rozmowy z naszymi zagranicznymi partnerami. W efekcie w styczniu tego roku, czyli jeszcze przed agresją, Polska przedstawiła pierwszy pakiet sankcyjny dla Unii, propozycję pierwszego pakietu sankcyjnego dla Unii, który miał być wdrożony, gdyby doszło do realizacji tego najgorszego scenariusza. No i niestety tak się stało. Niestety w tym sensie, że ten, ten scenariusz został zrealizowany, ale dzięki temu, że Polska przygotowała tą propozycję kilka tygodni wcześniej, ona była na stole, była gotowa i uzgodniona.
No właśnie, bo pan profesor dotknął bardzo ważnego problemu. Rosyjska agresja na Ukrainę z jednej strony zacieśniła współpracę Unii Europejskiej i NATO, ale z drugiej ujawniła poważne różnice pomiędzy poszczególnymi krajami. Jak wpłynęło to na naszą politykę zagraniczną?
Naszą rolą jest przede wszystkim mobilizowanie wszystkich sojuszników do tego, żeby w takim samym stopniu jak my, jak Stany Zjednoczone, jak Wielka Brytania wspierały, wspierali Ukrainę.
I w jakim stopniu to się udało, panie profesorze?
No właśnie, tu jest rzeczywiście pewien dysonans, pewien rozdźwięk, dlatego że kraje naszego regionu w zasadzie nie mają wątpliwości, że trzeba w maksymalnym stopniu w każdym możliwym wymiarze wspierać Ukrainę. Przez kraje naszego regionu rozumiem naszych najbliższych sąsiadów oraz kraje bałtyckie, z wyjątkiem zachodniego, zachodniego sąsiada, ale to nie tylko, bo generalnie kraje Europy Zachodniej no, dosyć ostrożnie podchodziły pierwotnie do tych propozycji sankcyjnych, które miały być reakcją na rosyjską agresję i później do kolejnych, które przedstawialiśmy propozycji sankcji, również to kraje zachodnie głównie podchodziły bardzo wybiórczo. Mając różne powiązania, interesy z Rosją, starali się wykluczać różne gałęzie, różne dziedziny gospodarki czy różne aspekty działalności gospodarczej z tych sankcji, żeby móc te biznesy z Rosją dalej kontynuować. Rolą naszej dyplomacji było doprowadzenie do tego, żeby takich sytuacji było po prostu jak najmniej. No i to się udało. Przecież to my byliśmy inicjatorem tego, aby sankcjami na przykład objąć surowce energetyczne rosyjskie. To my dwudziestego piątego lutego, czyli już dzień po agresji, zapoczątkowaliśmy tę międzynarodową akcję izolacji Rosji, wykluczenia Rosji z organizacji międzynarodowych. To Polska zaproponowała od razu wykluczenie Rosji z Rady Europy, co się stało w ciągu kilku tygodni.
I później kontynuowaliśmy to na różnych innych, w różnych innych organizacjach. Zawsze my byliśmy inicjatorem tego rodzaju, tego rodzaju działań. Sponsorowaliśmy również, byliśmy współautorami rezolucji Narodu, Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, no właśnie w tej sprawie i tutaj też to były niewątpliwie nasze sukcesy. Natomiast no, niewątpliwie rzeczywiście to przede wszystkim wsparcie w zakresie uzbrojenia nie jest jednolite.
Mhm.
My, Stany Zjednoczone oraz Wielka Brytania, jesteśmy największymi darczyńcami. Natomiast kraje Europy Zachodniej, przede wszystkim Niemcy, Francja, no, z dużym sceptycyzmem podchodzą do tego. Oczywiście dostarczają też uzbrojenie stronie ukraińskiej. No, takim symbolem właśnie tej bezradności były te hełmy.
No tak, to się zmienia, ale to się zmienia, ale, ale powoli, nie, nie tak szybko, jak, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy sobie życzyli.
Dokładnie.
Panie ministrze, wojna na Ukrainie i coraz bardziej represyjna polityka białoruskiego reżimu bardzo pogorszyły sytuację naszych rodaków na wschodzie. Jak pomagało i jak cały czas pomaga im Ministerstwo Spraw Zagranicznych?
Rzeczywiście szczególnie trudna sytuacja jest w tych dwóch krajach agresorach, dlatego że jeszcze wcześniej przecież po sfałszowanych przez Łukaszenkę wyborach, kiedy zaczęły się protesty, władze ukraińskie wydaliły naszych konsulów, więc już wtedy była trudna sytuacja w tym zakresie. Opanowaliśmy to poprzez uruchomienie tego rodzaju działań w centrali w M S Z-cie, ale opieka tam na miejscu jest bardzo ograniczona w tej chwili w jednym i w drugim kraju. Mamy przypadki również w samej Rosji represjonowania działaczy Polonii. No niestety, jaki kraj, takie działania wobec, wobec mniejszości narodowych. Czym bardziej kraj autorytarny, mniej demokratyczny, tym mniej toleruje mniejszości narodowe i szykanuje, mówiąc wprost, ich działaczy czy przedstawicieli. No i oczywiście innym wyzwaniem z kolei była pomoc dla Polonii na Ukrainie. Tam w momencie, kiedy wojna się zaczęła, udało nam się przeprowadzić ewakuację tych wszystkich naszych rodaków, którzy chcieli wyjechać, bądź tych, którzy mieli kartę Polaka. To się odbywało dwoma drogami i przez Lwów największa część, no bo tu było najbliżej i w efekcie też najłatwiej, ale część naszych rodaków wróciła do kraju przez Mołdawię. Oczywiście i przez naszych południowych sąsiadów.
Panie ministrze, jednym z filarów działalności pana resortu jest również wspieranie różnych organizacji polonijnych na całym świecie. Jak duże to wsparcie było w mijającym roku i jakie obszary obejmowało?
To jest rzeczywiście du-, no, duża kwota, bo wchodzi w grę sto osiemdziesiąt nie, niemalże milionów na kończący się, na kończący się rok, ale na bardzo różne cele. My nie możemy jako taki, jako taki M S Z wspierać samych organizacji bezpośrednio, ale możemy konkretne działania, które one realizują i tak się dzieje. Mamy na przykład kilka inwestycji w nieruchomości, które mają poprawić funkcjonowanie polskiej mniejszości w, czy Polonii w różnych krajach. No, takim Największą inwestycją w tej chwili jest dokończona, właściwie kończąca się budowa Domu Polskiego w Wilnie, gdzie między innymi siedzibę główną będzie miało T V P Wilno, ale to jest jedna z wielu, bo mamy inwestycje w nieruchomości dla Polonii w takich krajach jak Belgia, Czechy, ale też na przykład Argentyna czy Stany Zjednoczone. Osobną kwestią jest wspieranie nauczania języka polskiego. To jest rzeczywiście nasze ogromne, nasze ogromne wyzwanie razem z Ośrodkiem Wspierania Edukacji za Granicą prowadzonym przez Ministerstwo Edukacji. Organizujemy nauczanie dla prawie dwustu pięćdziesięciu tysięcy polskich dzieci w różnych krajach świata. To jest prawie sto czterdzieści, sto czterdzieści jednostek edukacyjnych, ale staramy się tam, gdzie jest to największa, największe grupy Polonii, nie tylko organizować szkoły niedzielne, szkoły przy ambasadach, czy część system, jako część systemu edukacyjnego poszczególnych krajów nauczanie języka polskiego, ale staramy się też, prowadzimy działania na przykład w Wielkiej Brytanii, aby prowadzić po prostu język polski, zajęcia z nauczania języka polskiego na uczelniach.
To a propos edukacji, duży niepokój wśród naszych rodaków na Litwie wywołały działania zmierzające do likwidacji polskich szkół. Jak M S Z próbował i jak próbuje temu przeciwdziałać? O krótką odpowiedź poproszę pana profesora.
Cały czas jesteśmy, cały czas jesteśmy w kontakcie z, naszą, z naszymi rodakami, z, rozmawiamy głównie z Ministerstwem oczywiście Edukacji Litwy, przy współpracy Ministerstwa naszego Edukacji. Myślę, że ten problem w najbliższych dniach, tygodniach zostanie rozwiązany.
To by tak się stało. Przed nami kolejny trudny rok, rok pełen kolejnych bardzo poważnych wyzwań dla pana, dla pana kolegów w resorcie. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Profesor Piotr Wawrzyk, wiceszef resortu dyplomacji, był naszym gościem. I to wszystko teraz. Polonia dwadzieścia cztery wraca jutro o stałej porze. Dziękuję za uwagę. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.